Yo, siemanko, tu z tej strony Owczar, a dzisiaj zademonstruję wam nowy wymiar w Minecraft stworzony przez jednego autora, Planet Minecraft. Jak widzicie, portal wygląda w ten oto sposób. Jest wykonany z dużej ilości bloków szmaragdu, dwóch rodzajów bloku kwarcu, glowstone'a na górze, na dole i wody. Okej, a więc wejdźmy do niego. Wchodzimy do wody i pokaże nam się taka sama animacja, jak wchodzimy do portalu do Netheru. No właśnie, o nim mówię. I jesteśmy w tym oto świecie. Okej, jak już zdążyliście zauważyć, ten świat jest wykonany głównie z wełny, chodzą po nim osadnicy i świnie. Zastanawialiście się może, jak ten portal działa? Odpowiedź jest prosta. Jest wykonany głównie z command bloków i redstone'a. Ja nie będę się zagłębiał, co wpiszę w tych command blokach. Jak chcecie, zostawiam wam link do pobrania tej mapki w opisie. Może zbudujecie podobny mechanizm albo coś podobnego. I to by było tyle z tego. Jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij zalajkować, skomentować, subskrybować mojego kanału po więcej. Doceniam każdą pozostawioną łapkę w górę pod moim filmem. Motywuje mnie do dalszego nagrywania filmów. No to widzimy się w następnym filmie. Cześć.